Moi drodzy, przed nami przedsiębiorca z krwi i kości Jarosław Kubacki.
Uczelnia ASBiRO to jedyna uczelnia w Polsce, w której wykładowcami są tylko i wyłącznie przedsiębiorcy. Mamy tutaj studia licencjackie, kurs podstawowy i studia podyplomowe M B A, więc znajdziesz coś na pewno dla siebie. Tymczasem wróć do oglądania tego filmu.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co jest czynnikiem największej efektywności i skuteczności w biznesie. A jeżeli o tym, to może powiesz nam, Jarku, czym się zajmujesz?
Słuchajcie, ja od blisko dwudziestu lat zajmuję się porządkowaniem firm, strukturyzacją, optymalizacją procesów, wszystkim tym, co ma nam właśnie przysposobić tę efektywność, spowodować wzrost tej efektywności, spowodować to, aby nasi pracownicy działali w taki sposób, jak my chcemy, żeby byli bardziej skuteczni, bardziej świadomi, a przedsiębiorca, żeby żył trochę spokojniej. Bo to zawsze też mówię, że jest istotne to, żebyśmy my jako przedsiębiorcy dochodzili do takiego momentu, gdzie trochę nam z głowy schodzi. Czyli nie zajmujemy się już tylko tą bieżączką, nie siedzimy cały czas tylko w tych najdrobniejszych sprawach na poziomie wykonawczym czy nawet operacyjnym, a próbujemy gdzieś tam wzrastać. I moją rolą jest doprowadzenie do tego, abyśmy te firmy poukładali, ustandaryzowali, zoptymalizowali procesy, spowodowali, żeby ludzie byli efektywni, a ostatecznie żeby cała organizacja była bardziej sprawna operacyjnie.
Okej. Mówisz o optymalizacji bardziej, czyli przychodzisz do firm tylko, które już mają procesy i procedury, czy, czy ludzie to robią i ty wchodzisz zawsze do firmy i mówisz, o, to, to nie powinno tak wyglądać, czy raczej wchodzisz i ludzie tego nie mają w ogóle i nie wiedzą, jak to zrobić?
Wiesz co, najczęściej to jest tak, że to jest po prostu spotkanie z przedsiębiorcą, który ma już pewien poziom świadomości, że tego potrzebuje, że chce to w ogóle w jakikolwiek sposób robić. I bardzo często są to firmy, które są w ogóle białą, czystą kartą, nie mają nic, ale gdzieś zaczynają wzrastać, rozwijają się.
Mhm.
Wczoraj miałem pięciu pracowników, dzisiaj mam pięćdziesięciu. I czuję, że to zarządzanie z palca no już się nie sprawdza. To już nie działa tak, że się spotkamy na szybko, przegadamy to w dziesięć minut, co mamy robić i lecimy. Bo tych ludzi jest coraz więcej, więc trzeba to delegować, ale trzeba to robić umiejętnie. Trzeba to robić w określonym też standardzie. To nie zawsze szybki telefon nam pomoże, jeżeli potrzebujemy napisać maila, rozesłać do określonych osób. Ten mail też jakoś musi wyglądać. Musi być w określonym czasie, miejscu, do określonej osoby. To jest podejście procesowe, <laughs> czyli musi mieć gdzieś jakby dane wejściowe i dane wyjściowe. Często zdarza się tak, że następuje taka sukcesja menedżerska, czyli rodzice prowadzili firmę, wchodzi młode pokolenie, to młode pokolenie też chce zacząć pracować jakoś w swoim standardzie.
Mhm.
Chce przy-, nauczyć się tego od, od tego seniora, co on ma, przejąć od niego jego wiedzę, ale zacząć wdrażać też to po swojemu. I już czuję, że to nie można zrobić wszystkiego na sznurkach, że po prostu należy firmę sobie ustrukturyzować, e, zmapować te procesy, opisać i co <clears throat> najważniejsze, bo to bardzo często mówię, papier wszystko przyjmie.
Mhm.
Możemy stworzyć przepiękne dokumenty, bardzo takie e, teoretycznie efektyw-, dające efektywność, ale później jest etap wdrożeniowy i po prostu to trzeba wychodzić. To są te szkolenia, to są, to jest właśnie ta cykliczność i konsekwencja.
Jasne. Powiedziałeś, że przychodzą do ciebie ludzie, którzy czują, już wiedzą, że powinni to robić. Z twojego doświadczenia jak to wygląda?
Tak.
Czy ludzie wiedzą już, że trzeba wdrażać procedury przed pierwszym zawałem, czy zaraz po nim?
Nie, nie, nie mam takiego poczucia, że ludzie, <laughs> że gdzieś jest ta, ta, ta granica świadomości, o której ty mówisz. To jest po prostu, to przychodzi taki moment, gdzie czujemy, że chcemy trochę się uporządkować. Potrzebujemy tego. No i, i, i to jakby tyle. To nie jest, czy nie rozgraniczałbym tego w ten sposób.
Okej. Czyli są tacy, którzy dochodzą do tego wniosku, a jeszcze nie są przyciśnięci na tyle, że już pełzają, a są tacy, którzy są tak przyciśnięci, że ledwo co docierają do ciebie.
Tak, tak. Tak, tak, tak. Wiesz to tak, ale bardzo często jest tak, że to jest po prostu fajnie rozwijający się biznes. I to, co powiedziałem wcześniej, że, że zaczynam percepować jako przedsiębiorca, że już nie daję rady tym zarządzać sam. Za dużo jest spraw.
Mhm.
Pamiętaj, mamy cztery poziomy zarządzania, tak? Strategiczny, taktyczny, operacyjny i wykonawczy. Jeżeli już mam za dużo zadań, kiedyś jeden z moich klientów taką fajną sam sobie sformułował chyba taką teorię, że jeżeli mam zbyt wiele zadań na poziomie operacyjnym czy wykonawczym w określonej jednostce czasu, to one mnie przygniatają i już czuję, że nie, no nie, nie daję rady, bo to się zaczyna odbijać na moim zdrowiu, na moim samopoczuciu, na mojej w ogóle frustracji, na mojej relacji z pracownikami, z rodziną, więc to, to jest taki moment, jeżeli się tego nie poukłada, no to lecimy w tym chaosie, w tej bieżączce, gasimy pożary, wszystkie ręce na pokład, wszyscy robią wszystko.
Jasne. Dlaczego ludzie nie układają sobie procedur?
Wiesz co, myślę, że ta świadomość to jest jakby ta na, na takim kluczowym, taką kluczową determinantą. No jeżeli nie, nie, nie poczują tego, nie złapią tego poziomu, poziomu świadomości, że, że to już trzeba zacząć się układać, no to tego nie robią mm, i, i zasuwają.
Mhm. To jest ciekawe, co powiedziałeś, bo to się pokrywa też z moimi odczuciami. Ja tutaj jestem na ASBiRO od jakiegoś czasu i są ludzie, którzy chodzą na zarządzanie i, i wiedzą bardzo dużo o zarządzaniu, ale tego nie robią, nie wprowadzają procedur wcześniej. Po prostu skupiają się nad rozwojem firmy i dopiero jak poczują, mm.
Mhm.
i mają tego, takie poczucie, świadomość tego, że ich firma zaczęła się rozwijać i tak dalej, wtedy zaczynają to wdrażać. I zawsze jest tak, niezależnie od tego, czy wiemy wcześniej, czy nie wiemy, może jak wiemy wcześniej, jesteśmy w stanie się troszeczkę przygotować na to. Yy, jasne, dawaj.
Ja myślę, że to jeszcze jest tak, przepraszam, tak wejdę w słowo, że e, polski przedsiębiorca boi się trochę, że ten sektor M S P, boi się e, takiego ładu korporacyjnego.
Mhm.
Ja mam często klientów, którzy się ze mną spotykają i mówią, Wiesz co, Jarek, no musimy się poukładać, ale proszę cię o jedno, nie zróbmy tu korporacji.
Mhm.
Ja nie chcę mieć procedury na wszystko. Nie chcę mieć procedury na parzenie kawy, nie chcę mieć na procedury, nie wiem, na najdrobniejsze rzeczy. Ja chcę po prostu mieć dobrą i zdrową organizację pracy.
Mhm.
I ja myślę, że to też trochę hamuje. Eee, mam takiego klienta, naprawdę bardzo fajna firma z branży programistycznej, gdzie właściciel firmy powiedział taką rzecz, ok, ja czuję, że my musimy pewne rzeczy operacyjne poukładać, bo lecimy po prostu jak huragan, ale mówi, trochę się obawiam, że przez swoje działania możesz zabić mi kreatywność, bo my musimy być kreatywni, my musimy mieć dział R and D, trochę takich szaleńców, którzy będą tworzyć, a ich się nie da opakować i powiedzieć, no dobra, słuchajcie, to zaczynamy od wypełnienia checklisty i lecimy równo po procedurze.
Mhm.
Poza tym bardzo istotne jest to, że ten standard musi być nasz, w takim naszym standardzie, żeby pracować. Ta procedura bardzo często jest prostą instrukcją napisaną w kilku zdaniach, ale uświadamiającą ludziom, co i kiedy mają zrobić. To są tak naprawdę, podstawą jest to, żebyśmy wiedzieli, co jest do wykonania, czyli jakie jest zadanie, kto musi je wykonać i w jakim czasie.
Mhm.
I to są trzy takie kierunki w zasadzie, jak przez to sobie przechodzimy, to, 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 to same procedury nam się tworzą.
I wtedy to, o czym
Porządkujemy się.
rozumiem, i wtedy to, o czym rozmawiamy, czyli ta skuteczność i efektywność wzrasta, prawda?
Mhm.
Ty się tym zajmujesz od dwudziestu lat. Powiedz mi, czy ty, ty jak przychodzisz, jak to wygląda po kolei? Przychodzisz, tworzysz procedury, bo już masz doświadczenie, wiesz, jak to powinno wyglądać. Ktoś ci mówi, u nas wygląda ten proces tak, tak i tak, aha, to trzeba zapisać tak, tak i tak i potem przekazujesz go pracownikom i oni wszyscy, hura, teraz nam się będzie fajnie pracowało?
<laughs> Tak to nigdy nie jest. Znaczy najpierw zaczynam swoją pracę od takiego audytu zerowego, bo ja muszę zrozumieć tę organizację.
Mhm.
To, że ja rozumiem jakby e, jak to powinno wyglądać i mam swoje narzędzia do tego, to każda organizacja jest inna. Często klienci mnie pytają, no okej, dobrze, ale pracowałeś w tej czy w tej branży? E, ja mówię, oczywiście nie. Natomiast chodzi o to, że zarządzanie jest uniwersalne. I jak sam wiesz, pewne procesy zarówno w, w branży budowlanej, jak i w branży stricte produkcyjnej yy, będą tak naprawdę tożsame. One są podobne. Je tylko trzeba dostosować i umiejętnie zaimplementować w każdej organizacji. Więc najpierw zaczynam od tego audytu zerowego, który w ogóle pokazuje mi obraz tej firmy.
Mhm.
Z, zaczyna się to od współpracy z właścicielem, <clears throat> kadrą zarządzającą, tym top managementem, bo od nich najpierw jakby sczytuję w ich percepcji, czym jest ta firma, jak ona działa. I to jest jeden obraz. Natomiast drugi biegun to jest kadra pracownicza. I tam mamy jakby po kolei pracownika, kadrę zarządzającą średniego szczebla i bardzo często zwykłych pracowników. I tak naprawdę mądrość tej firmy jest w tych ludziach. I ich optyka firmy zarządzania jest zupełnie inna niż właściciela. I często później, jak się to zderza, to właściciel otwiera oczy i mówi, kurczę, w sumie to nigdy nie myślałem, że tak jest w tej firmie.
A jemu się wydaje, że on wszystko o tej firmie wie, bo on ją prowadzi dwadzieścia lat.
Mhm.
Tak to, tak to z grubsza wygląda. Natomiast to, co jest bardzo, bardzo istotne, to to, żeby tych ludzi angażować w to, czym się zajmujemy w tym naszym projekcie. Ja nigdy nie odważyłbym się uporządku-, zaproponować klientowi uporządkowanie firmy, żebym to zrobił sam z siebie, bo praca z nim i z jego pracownikami jest e, niezbędna. Jest takie, lubię to sformułowanie, e, ta partycypacja pracownicza w zarządzanie. Czyli jeżeli tworzymy jakąś procedurę, to ja nie siadam sam, bo ja sobie to najpierw analizuję, ale później zapraszam tych ludzi, bo to jest ich narzędzie. Jeżeli ja bym im napisał, to, to by nie zadziałało. Jeżeli bym przygotował dokument, dał i powiedział: Roman, jedziesz, to jest twoje. To my musimy razem to wypracować. Bo to jest tak, że ty masz wiedzę na temat firmy, wiesz, jak ona działa, czujesz już może trochę po jakiejś naszej współpracy, gdzie jest ten potencjał doskonale, wiesz, jakie są wąskie gardła, a ja mam wiedzę na temat zarządzania, wiem, jak to uporządkować, ustrukturyzować, poukładać i jak to oprocesować. Też, żeby nie przegiąć, zachować taki zdrowy rozsądek. Tutaj naprawdę bardzo istotne jest, ten złoty środek jest bardzo istotny. Wyważenie tego, tak żebyśmy nie weszli w korporację, a nie, nie spłycili też tego.
Okej, rozumiem. No i dla naszych, dla naszych widzów tutaj y, zastanawiałem się, jak zwiększyć efektywność, jak zwiększyć skuteczność i mówią, był taki wywiad z Jarosławem Kubackim. Dzień dobry, panie Jarku. Czy może pan przyjechać i tutaj nam pomóc? Tylko że wtedy to jest taka praca od zera. Czy nasi widzowie mogą już wdrożyć coś, żebyś ty mógł po- przyjechać powiedzmy na jakieś półprodukty, bądź do ludzi, którzy już są świadomi, czego chcą i żeby, żeby zoptymalizować też wasz czas pracy.
Mhm. Mhm. Wiesz co, ja mam e, aż albo tylko, czasami wydaje mi się, że tylko, cztery takie podstawowe jakby narzędzia, które służą do, do tego, żeby ta firma zaczęła działać w sposób taki poukładany. Po pierwsze, usiądźcie sobie sami i narysujcie sobie swoją strukturę firmy, tak jak ją postrzegacie. To można powiedzieć, że to jest wkład jakby do tej naszej współpracy. To, o czym jakby zagaiłeś, żeby to, to było takie dane wejściowe do audytu zerowego.
Mhm. Jasne.
Narysujcie sobie strukturę swojej firmy. Tak jak ją czujecie. Drzewo.
Mhm.
Tak? Jak, jak kto z kim w jakimś układzie hierarchicznym, synergetycznym. Często są jakieś struktury macierzowe, bo mamy funkcjonalność i, i jakieś projekty. Yy, nieważne jak to wyjdzie, po prostu narysujcie to.
Mhm.
Po drugie, napiszcie przede wszystkim zakresy obowiązków dla swoich pracowników. Oni naprawdę muszą wiedzieć, czym mają się zajmować. Dla mnie to jest nagminne i aż czasami zaskakujące, jak ludzie nie wiedzą, co mają robić. Pracodawcy, przedsiębiorcy, menedżerom poszczególnych działów, wydaje się, że wszyscy wszystko wiedzą. Bardzo często jest to mylne. Ludzie nie mają to doprecyzowane. Bardzo często nawet im to odpowiada, bo mają wtedy różne furteczki, że nie wiedziałem, nie uzgodniliśmy tego, To nie jest nigdzie zapisane. Tak? I to jest jakby ta część taka strukturalna. Później spróbujcie sobie narysować te procesy. Taką mapę. Życie firmy. Jak to od początku, od momentu kontaktu z klientem, co musimy zrobić? Sprzedajemy, później mamy, nie wiem, jakieś zakupy, produkcję. Wszystko takie główne obszary, które w firmie się dzieją. To są te procesy, tak?
Mhm.
A później tak na dobrą sprawę, no to musimy się spotkać, bo z tych procesów to jest wszystko jakby kaskadowane. Z tych procesów zaczynają tworzyć się procedury. I te procedury sobie zaczynamy opisywać w twoim standardzie, czyli w takim, jaki jest dla tej firmy dobry i skuteczny. I to jest ta efektywność. I jeszcze to, co, to nie powiem nic teraz odkrywczego, ale tak naprawdę ta cykliczność i konsekwencja, powtarzalność działań. Trochę metoda takiej zdartej płyty, że nawet jak nam coś nie wychodzi, napiszemy sobie jakąś procedurę, nie zadziałamy według niej, okej, próbujmy, sprawdzajmy to, bo to jest jakby, istota jest taka, że to, co powiedziałem, opiszemy, to, to jest tak, często powstaje po, po tym moim projekcie taka księga know-how. Czyli masz dokument, który możesz pokazać komuś, możesz ten biznes skalować, możesz otworzyć oddział w innym miejscu, zatrudnić menedżera i powiedzieć mu, zobacz, tak to wygląda. Taka jest struktura, takie są zakresy obowiązków dla tych pracowników, taki jest, taka jest mapa naszych procesów i takie są procedury. I okej, można to komuś oddać i zatrudnić sobie nowego pracownika, który będzie dalej w tym, e, dalej w tym funkcjonował.
Mhm. Okej. To jest bardzo ciekawa myśl, bo to jest wręcz model franczyzowy, można sobie uruchamiać na podstawie twojej pracy.
Można, zdecydowanie, tak.
Czyli zwiększamy skuteczność, efektywność, jakby świadomość też własnego biznesu, bo, bo rzadko nawet nie ma czasu porozmawiać z pracownikami, prezes, szef, nie ma czasu i nie, nie do końca rozumie, co się dzieje tam na samym dole.
Mhm. Mhm. Mhm.
To jest problematyczne, też to obserwuję. I teraz może porozmawiajmy o tym, bo, bo, bo rozumiem, że już wiele firm, zwiększyłeś w wielu firmach skuteczność, ustrukturyzowałeś, oprocesowałeś, ludzie zarządzają już tam procedury, wszystko fajnie.
Mhm. Mhm.
Czy jest możliwe uruchomić takiego samograja? Czyli jestem przedsiębiorcą, mam nieważne ile, sto tysięcy przychodu miesięcznie.
Mhm.
Przychodzisz ty, super, pojawia się dwieście tysięcy przychodu, podatki idą sto pięćdziesiąt procent w górę, wiadomo, w Polsce żyjemy, więc e, mówisz, tyle mi wystarczy, bo mi coś spływa do kieszeni i teraz odchodzę z tej firmy, wszystko jest sprocesowane, oni wiedzą jak działać, przychodzę tam tylko raz na miesiąc i sprawdzam, czy jest wszystko ok.
Mhm. Mhm. Znaczy oczywiście, wiesz co, oczywiście czynnik ludzki tu jest jakby bardzo istotny.
Udało ci się coś takiego zrobić?
Czyli no, to można zrealizować, tylko tak jak już powiedzieliśmy, papier wszystko przyjmie.
I możemy stworzyć taką księgę know-how, wszystko oprocesować, natomiast no, musimy mieć menedżerów też, którzy będą tym zarządzać. Ci ludzie muszą być przygotowani. I nie tylko na tym poziomie, o którym ja mówię stricte, takim związanym z działalnością tą operacyjną, ale oni mentalnie też muszą funkcjonować jakoś.
Mhm.
Więc to ten samograj jak najbardziej, bo przecież takich biznesów jest wiele. Znamy przedsiębiorców, którzy mają po dwadzieścia spółek. No i przecież normalne jest, że oni w tych spółkach codziennie nie siedzą, nie robią odpraw, nie działają na poziomie operacyjnym czy wykonawczym, tak? Czyli gdzieś te samograje takie dla takiego przedsiębiorcy są osiągalne. Natomiast istotne jest jeszcze to, żebyśmy później robili coś na zasadzie audytu. Czyli okej, ten system został zaimplementowany, zadziałał, pacjent przeżył, wszystko jest w porządku.
Mhm.
Ale my jako ludzie generalnie mamy tendencję do tego, że nam się wiele rzeczy rozchodzi i to poniekąd też jest naturalne. Czasami nam się nie chce, mamy lepszy, gorszy dzień. Natomiast w moim przypadku też często zdarza się, że ci klienci chcą, żeby do nich wracać, żeby się z nimi spotykać w jakichś tam cyklach i po prostu robić im takie audyty. Czy to zadziałało, czy te procedury zadziałały, czy dokumenty, które opracowaliśmy, działają. Później napisać im taki raport i od nowa. I to jest ta cykliczność i konsekwencja. I od nowa, i od nowa.
Rozumiem. Jarku, bardzo Ci dziękuję za dzisiaj. Skończył nam się czas. Drodzy widzowie, Jarosław Kubacki, zarządzanie w Twoim biznesie. Jarosław Kubacki, skuteczność i efektywność. Polecamy. ASBiRO. Dziękuję.
Dziękuję.